Cześć, ja jestem MERVO i dzisiaj mamy dla was top dziesięć akcji Battlefield na miesiąc maj.
Tak jest, moi drodzy, dzisiejszym gościem, jak już na pewno mogliście usłyszeć, jest MERVO, a jest to, słuchajcie, odcinek naprawdę szczególny, bo mamy tyle niesamowitych akcji i po raz pierwszy w historii to będzie top dziesięć, także moi drodzy, naprawdę, naprawdę jest na co czekać.
Na miesiąc maj otrzymaliśmy ponad osiemdziesiąt klipów i właśnie z tej, a nie innej przyczyny, również dlatego, że te klipy były naprawdę bardzo dobre i wysokiej jakości, topka zwiększyła się z pięciu do dziesięciu akcji. Już za chwilę wam zaprezentujemy te akcje, bo naprawdę będzie warto je oglądać.
Tak jest, MERVO, także słuchajcie, zanim jeszcze oczywiście przeniesiemy się i zaczniemy komentować zwycięzcę poprzedniego e, miesiąca, ja tylko wspomnę, że wszystkie, wszystkie informacje, które powinniście wiedzieć i którymi powinniście się kierować w wysyłaniu nam swoich najlepszych klipów, oczywiście standardowo jak zawsze znajdują się w opisie do tego filmu. Także moi drodzy, już nie przedłużamy. MERVO, jako że jesteś gościem majowego odcinka, chciałbym Ci przedstawić zwycięzcę odcinka kwietniowego. Jest to oczywiście Scorpius z PlayStation cztery i naprawdę bardzo, bardzo dobra akcja snajperką na wrogiej transmisji, a odnośnie wrogiej transmisji to jeszcze Wam tylko powiemy, że bardzo, bardzo podobną akcję mamy również w tym miesiącu.
No widziałem, widziałem jak najbardziej ta akcja zrobiła na mnie wrażenie i tak jak już zresztą powiedziałeś, w miarę, w miarę podobną będziemy mieli akcję w tej topce, ale nie zwracamy wam jeszcze, nie zwra-, nie zdradzamy wam jeszcze tutaj zbyt wiele szczegółów. Naprawdę niezła akcja tutaj snajperką, obrona tych M komów na konsoli, o czym również, na co również warto, wydaje mi się, zwrócić uwagę i tutaj jak najbardziej przez dłu-, długi okres czasu powstrzymywał napastników przed, przed wejściem na to również wzgórze i w ogóle zbliżeniem się do M-komów.
Tak jest i bardzo fajnie, że zauważyłeś jedną bardzo istotną rzecz, że właśnie ten klip jest z konsoli, czyli oczywiście posługujemy się padem, co dla niektórych pecetowych graczy może wydać się właśnie nieco dziwne, że momentami to przycelowanie jest no, troszkę dłuższe niż e, chociażby na e, pecetach, co oczywiście będziecie mogli sobie później zobaczyć, porównując to z klipem <clears throat> w tym miesiącu właśnie z wrogiej transmisji, no ale słuchajcie, przegląd pola Scorpiusa był naprawdę, naprawdę świetny, ale zaczynamy od wyróżnień i pierwsze wyróżnienie I Love Sra. No i co tu więcej mówić, MERVO, co tu więcej gadać?
To <laughs> jak najbardziej wiele razy próbowałem zrobić coś w tym stylu właśnie na tej mapie z tych, tych katapult, jak lubię je nazywać. Próbowałem skakać z R P G-ami, ale to, co się mu udało zrobić, to naprawdę, naprawdę niezła sprawa.
No to tak, totalna, totalna, totalna masakra. A to jest kolejna akcja, która praktycznie mnie z kapci wyciągnęła totalnie. Już na live, kiedy oglądaliśmy tą akcję, no dragshot, taki podwójny jeszcze headshot, coś, coś niesamowitego. Także moi mili, zaczynamy od miejsca dziesiątego, a i to jest chyba akcja, przy której piałeś najbardziej.
To, <laughs> dokładnie tak było. Na początku go oglądałem, no i się zastanawiałem, o co tutaj tak naprawdę chodzi, tak? Gdzie zobaczymy jakąś ciekawą akcję. Tutaj no stoi, nic się tak naprawdę nie dzieje.
Nic, zero.
Wy, wy, wyjmuję za chwilę z rawa, patrzy na sufit, o chyba tam jakiś snajper jest, czy coś?
<laughs> Jebu.
I bu- <laughs> I wyskoczyła helka, no byłem w niesamowitym szoku, jak to zobaczyłem po raz pierwszy.
Także po... Coś niesamowitego i warto też jeszcze nadmienić, że również ludzie, którzy oglądali to ze mną na live i pomagali mi wybierać, również byli, byli naprawdę całkiem zaskoczeni. No tutaj coś, co troszkę mi Merwa przypomina, oczywiście Scorpius, obrona M komu, ale chyba, chyba lubisz, tak wydaje mi się, bawić w takie rzeczy. C cztery sobie podłożymy.
Tak, C, C cztery na M-kołach to jest <laughs> zawsze dobra opcja, polecam.
<laughs> Tak, polecam Merwo. A tak już totalnie na poważnie, Scorpius, bardzo fajna akcja, obrona M komu, no i, no i zobaczcie.
Tak, tylko ciekawi, ciekawi mnie tutaj, że trzy osoby stały przy tym M-komie i próbowały go <laughs> rozbrajać, ale jak najbardziej niezła akcja tutaj, dobre schowanie się w tym budynku na chwilę i wyczyszczenie przeciwników.
Miejsce ósme, moi drodzy, przed tym nagraniem Merwo się mnie tak zapytał, słuchaj Kromka, czy są w ogóle jakiekolwiek miesiące, w których nie dostajesz typowych operacji blokad i operacji metro? No ja na to się troszkę roześmiałem, ale myślę, że teraz w tej najlepszej postaci będziesz miał okazję się o tym przekonać, bo naprawdę ten klip zasługuje na miejsce w topce.
Tak, jak najbardziej mi się ta akcja spodobało. Przede wszystkim ustawianie się tutaj zawodnika, to, że mimo że tych przeciwników tutaj było jak najbardziej, jak naj, <laughs> po prostu było ich tutaj sporo, to on umiał się ustawić, umiał zabić jednego, dwóch, trzech, wycofać się na chwilę, przeładować, wiedział, w którym momencie się ustawić, zeskoczyć, położyć sobie apteczkę, pomóc jakoś w ten sposób, także to naprawdę ustawianie się naprawdę mi się tutaj spodobało podczas tej akcji.
Tak, miał tutaj jeszcze na pewno, trzeba zauważyć, sporo szczęścia, na przykład w tej sytuacji, w której no jeszcze nie zginął. Ja ze doświadczenia wiem, że kiedy próbuję na przykład zeskoczyć, nawet przy trzydziestu procent zdrowia, tak jak on tutaj zrobił, to bardzo często sobie po prostu łamie nogę. Ale cóż, szczęście sprzyja lepszym. Natomiast na miejscu siódmym, no niby znowu metro, ale słuchajcie, ten klip powinien nosić chyba nazwę jak nie patrzeć na minimapę tutorial, no bo...
<laughs> Bo ja nie wiem, co oni tutaj robili, nie?
<laughs> No, no, <laughs> no popatrz, totalny majchem. Jeszcze tam w rogu zostali na samym końcu wybici z G siedemnaście. Tutaj będziecie mieli teraz przyspieszone tempo. Za chwilkę jeszcze chyba ostatni kill albo dwa, nie, jeszcze jeden ostatni kill dołożył. Także to było miejsce siódme i na miejscu szóstym jeden z dwóch przedstawicieli Hardline'a w majowej topce. Typowe Bloodman i bardzo fajny tryb na granie Objective, no i naprawdę świetny, świetny score streak połączony oczywiście z kill streakiem, bo to bardzo, bardzo często idzie po prostu w parze.
Tak, jest to właśnie bardzo fajny tryb, właśnie możemy na nim sporo zdobyć punktów w dosyć krótkim czasie, tak jak to za chwilę będziemy mieli okazję zobaczyć. Szybkie dostarczenie gotówki, z której inni, inni tutaj próbowali ją ukraść, także powrót gotówki, sporo zabójstw, niesamowicie fajna akcja i oczywiście w ręku K dziesięć, czyli <laughs> jakby było inaczej, niesamowicie potężna broń, z którą do, na, na bliski dystans nawet shotguny nie są w stanie rywalizować, także również.
No dokładnie, dokładnie. Jedna chyba z najlepszych broni w Hardline, zresztą ta jej specyfikacja, taki niski recoil, tak samo w rzeczywistości robi podobną masakryczną różnicę, także gratulacje za miejsce szóste. A natomiast na miejscu piątym również Hardline i tutaj powiem wam szczerze, że z Merwem zastanawialiśmy się, jaki to jest serwer, czy to jest może serwer z sześćdziesięcioma punktami zdrowia, czy ze stoma. W każdym bądź razie chyba na pewno jest to serwer Sniper Only. No a co do samych akcji, to <laughs> również możecie sami zobaczyć, bo człowiek tutaj świetnie, świetnie posługuje się padem, no i zabija na potęgę.
Tak, bardzo ciekawa akcja. Właśnie w całym killfeedzie gdyby widzimy tylko, że zabójstwa były ze snajperek, czyli na pewno było to jakiś only sniper, ale czy tutaj przeciwnicy mieli maksymalnie sześćdziesiąt H P, czy nie, bo nie, nie wszystkie kille były w głowę, a, a Scout Elite nie zabije tak na, bliską, na bliski dystans kogoś ze sto H P, także to było dla mnie bardzo ciekawe, jaki to mógł być serwer. Niemniej jednak akcja jak najbardziej robiła wrażenie.
Zdecydowanie miejsce czwarte, znowu Stulejek, miał już wyróżnienie, teraz mamy akcję ze spasem i z blokadą, niby nic jakiegoś nadzwyczajnego. Jednak no naprawdę to, co za chwilę się stanie pod koniec, praktycznie robi tutaj ten klip.
Końcówka jest niesamowita i no, <laughs> za chwilę ją zobaczymy. Tutaj no kolejne, kolejne strzały z shotguna, jednak no, warto też zwrócić uwagę, że on tutaj jako jedyny z teamu tak naprawdę puszował to miejsce i teraz
I co się stało? You have been kicked for having an abnormal kill rate. Także <laughs> bardzo przykro, Sulejku, ale za dobrze ci szło.
zbyt dobrze mu szło.
<laughs> Dokładnie. Moi drodzy, miejsce trzecie, już dobrze nam znany Sakalas siedemdziesiąt siedem. Już chyba dwa albo trzy razy tą topkę Sakalas nam wygrywał. I słuchajcie, w tym klipie jest praktycznie wszystko, począwszy od łódki, skończywszy na naprawdę świetnej akcji, którą za chwilkę zobaczycie, a część z tych rzeczy będzie tutaj odpowiednio poprzyspieszana i na samym końcu będzie małe cięcie, no bo naprawdę klip troszkę duży, troszkę długi, a dzieje się naprawdę całkiem ostro.
Tak, i to co ja też od razu zwróciłem na to uwagę, to to, że on w tej łodzi szturmowej był samodzielnie, także nikt mu tutaj nie pomagał, nie reperował go, musiał zwracać na to uwagę, czy zbyt agresywnie nie gra i czy ma na pewno dużo H P i ten strzał był po prostu piękny. Już tak przez chwilę się załamałem, ojej, nie udało mi się zabić tego samolotu. Czy jednak mu ucieknie, ale świetnie przesiadł się i skorzystał z dodatkowego działa, naprawdę super wykorzystanie wszystkich elementów łodzi szturmowej.
Dokładnie, tutaj jeszcze oczywiście podpłynął troszkę do lawki, jeden T V, troszkę rakiet F F R, później będzie znowu kolejny T V, ciężkie unieruchomienie, później jeszcze jedna rakieta F F R. Już niestety jest bardzo, bardzo mocno obity, tylko siedem zdrowia, <laughs> jeszcze chyba sobie pomylił, że ma miny zamiast palnika, ale i tak jeszcze zdołał tutaj pięknie strącić.
Świetny, świetny killstreak.
Dokładnie, pięknie strącić wrogi helikopter. I na miejscu drugim, moi drodzy, Kubik, właśnie z tą akcją, o której wspominaliśmy na samym początku. Kubik bardzo fajne klipy nam wysyłał w tym miesiącu. Postanowiliśmy wyróżnić na drugim miejscu właśnie ten klip. Słuchajcie, tutaj może troszkę Kubikowi zajmuje czasu rozkręcenie się, ale jak już się rozkręca, to z tą swoją dobrą J N G dziewięćdziesiąt, no po prostu robi takie rzeczy, że głowa mała.
Zastanawiam się, czy właśnie ta mapa i tryb rush sprzyjają tego typu zagraniom snajperskim i może coś w tym jest, bo tutaj ludzie właśnie lubią na tych takich dalszych wzgórzach gdzieś tam siedzieć ze snajperkami i już za chwilę będziemy mogli zobaczyć naprawdę niesamowite heady, jak będą szły tak naprawdę jeden po drugim z tej snajperki. Tym razem dla odmiany nie jest to z konsoli, jest to z, mm, akcja z peceta, także też Warto zwrócić na to uwagę, ale jak najbardziej tam wszędzie znowu chowają się snajperzy za tymi wzgórkami i leci headshot jeden za drugim.
Ja, ja jestem pod wrażeniem tego, że standardowo zazwyczaj, kiedy jesteśmy pod jakimś ostrzałem, czy to snajperskim, tutaj parę takich sytuacji będzie, to staramy się jednak unikać tego bezpośredniego kontaktu. Tutaj jednak Kubik prze cały czas do przodu, za chwilkę właśnie będziemy mieli takie dwa piękne headshoty. No sami widzicie, prawie co strzał, to headshot, to wszystko jest na jeden, na, na jedno uderzenie z tej, z tej snajperki. Tak, i to są właśnie te dwa momenty. No pięknie to siadło.
To było naprawdę niesamowite i też warto zwrócić uwagę, że gdyby nie on, prawdopodobnie według mnie bardzo ciężko byłoby jego teamowi w ogóle podejść do tych M komów, bo cała tam drużyna przeciwna się obstawiała w obronie i dzięki temu, że on wybijał po kolei tych snajperów, to cała reszta jego drużyny mogła podejść bliżej. Naprawdę te, te heady po kolei zrobiły na mnie niesamowite wrażenie.
Także, moi drodzy, już widzicie, dlaczego jest taki dobry poziom majowej topki, a na miejscu pierwszym, no co innego.
Metro!
Tak jest, metro, słuchajcie, ale to jest metro, naprawdę przyznaję bez bicia, i jedno z najlepszych, jakie w swoim życiu widziałem. Może nie widziałem wiele, ale sami zobaczcie, co tutaj Kapi z M szesnaście będzie robił. No totalna miazga. Ilu on tam nabił, jak liczyliśmy?
Chyba trzynaście albo tak, albo czternaście się doliczyliśmy.
Tak, trzynaście czternaście osób. No, ale w jakim stylu?
Wycinał ich niesamowicie. No tutaj nie, nie ma za bardzo co dodawać. Piękna, naprawdę piękna akcja. Ten, ten kill streak zrobił na mnie ogromne wrażenie.
Tak jest, tam nawet klapki Mojżesza się położyły <laughs> chyba przed Kapim.
Kolejni.
No świetna, świetna akcja. A szkoda, że jeszcze tutaj tych dwóch nie zabił, ale zdecydowanie zasłużone pierwsze miejsce. Gratki dla ciebie, Kapi. Także moi mili, mam nadzieję, że ta majowa topka, top dziesięć naprawdę spodobała się wam, bo tych akcji było co niemiara i sami zresztą widzicie, że te akcje były na naprawdę, naprawdę wysokim poziomie. Ja oczywiście tutaj tobie, Mervo, dziękuję za zaangażowanie i za chęć uczestniczenia w robieniu tego filmu, a Mervo wam za chwilkę powie, jeszcze tak przypomni na wszelki wypadek, bo czasem jesteście tacy delikatni zapominacze, co zrobić, aby do tej topki się dostać.
Jak najbardziej również dziękuję za udział w tej topce. Wszystkie informacje o tym, co należy zrobić, żeby dostać się do tej topki, żeby wysłać klipy, znajdziecie w opisie pod filmami, czy to moim, czy to pod filmem Kromki Chleba, także bardzo serdecznie zachęcam was, żebyście tam zajrzeli.
Ja jeszcze tylko wspomnę, że skoro ten eksperyment się udał z wrzucaniem, z przesyłaniem na top pięć kropka małpa gmail kropka com klipów niepublicznych z YouTube'a, także w tym miesiącu, również na następny, ten czerwcowy miesiąc, również macie taką możliwość, także ślijcie, ślijcie na potęgę. Także moi mili, dziękujemy wam bardzo serdecznie. Odmeldowuje się Mervo.
I Kromka Chleba. Czołem!
Czołem!